Tutaj się odniosę jeszcze do tej książki Rafała Trzaskowskiego. To jest taki wywiad Rzeka z Donatą Sobotko. Donata Sobotko pyta go tak. Rozmawiał pan o krzyżach z Donaldem Tuskiem? Rafał Trzaskowski. Donald spytał mnie, czy podjąłem tę decyzję w pełni świadomie i czy myślę o tym, jaki to będzie miało wpływ na przyszłość. Czyli pretensje. Pytanie to nie jest pretensja. Jakie może mieć pretensje do mnie Donald Tusk? Nie wiem, mówi Donata Sobotko. Nie powiedział, Rafale, oszalałeś? Trzaskowski. Ale my tak nie rozmawiamy. Pretensje to może mieć ojciec do syna, a nie Donald do mnie. Mam autonomiczną pozycję. Było pytanie. Stary, zastanowiłeś się, co będzie?
To nie są pretensje.
To nie są pretensje.
Stary, zastanowiłeś się, co będzie. To, to nie są w ogóle pretensje, prawda?
Ależ, no, no nie.
To nie brzmią jak pretensje.
Ale teraz jaka była odpowiedź?
Stary. <laughs>
Nie jestem człowiekiem skrajności. Uznałem, że miejsce, gdzie wydajemy ludziom dokumenty, nadal powinno być w Warszawie wolne od symboli religijnych. Neutralność urzędu jest fundamentalna. Rozumiesz? Dla niego krzyż katolicki to skrajność.
Tak.
To fundamentalizm. On, dla niego katolicyzm to fundamentalizm i skrajność.